Cześć, witam Was maniacy spawania w kolejnym odcinku. Tym razem jesteśmy w pomieszczeniu, do którego Was jeszcze nie zabieraliśmy. Nie zabieraliśmy Was do tej części naszej szkoły. Nie wiem, w sumie bez, bez jakiegoś tam powodu czy przyczyny szczególnej, po prostu nagrywamy zazwyczaj tam, ale no nie będziemy przenosić całego urządzenia akurat tam, żeby nagrywać tam, więc łatwiej było nam przenieść Was jako widownię tu. Stąd takie, a nie inne pomieszczenie. Być może niektórzy z Was, którzy oglądają również shorty, mogli się natknąć na kawałek filmiku, w którym pokazywaliśmy, że mamy taką, a nie inną spawarkę do spawania łukiem krytym. Obiecywałem już jakiś czas temu Wam materiały na ten temat. Oczywiście no, wierni widzowie wiedzą, że my nagrywamy YouTube bardziej hobbystycznie niż w jakikolwiek inny sposób zarabiamy sobie na swojej firmie, więc dzielimy ten czas. Mieliśmy dużo pracy, nie mieliśmy czasu na nagrywanie. Teraz się zbliża końcówka roku, czasu będzie trochę więcej, więc nagrywamy dla Was więcej materiału. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to, to tak będzie. Co o tym myślisz? Będzie spokojniej czy nie będzie?
Okaże się. Mnie się chciało śmiać, jak mówiłeś o tym, dlaczego tutaj do tej pory e, nie byliśmy z kamerą.
Czemu? Co cię...
A bo tu się zawsze dużo dzieje i jeszcze godzinę temu był tutaj straszny bałagan.
No tak, no, to, to posprzątane na, na potrzeby filmu. <laughs>
E, no nie, no kursantów po prostu tutaj tydzień w tydzień mamy i, i dlatego jest bajzel.
No jest. Jest, ale ogarniamy. No teraz nie mamy, więc y, zabieramy Was. Ale co to w ogóle jest? Jest to bardzo ciekawy temat, bo jest to temat, y, słuchajcie, łuku krytego. Ja wiem o tym, że niektórzy z Was spawają już takimi urządzeniami, niektórzy z Was, którzy nas oglądają, niektórzy gdzieś je widzieli na jakichś halach produkcyjnych u siebie, jak koledzy spawali, a niektórzy nie mają zielonego pojęcia nawet, jak to wygląda, o co z tym chodzi, z czym to się je. A my sobie poniekąd opowiemy po części troszeczkę o tej technologii samej w sobie. Przespawamy jakąś tam próbeczkę, żebyście zobaczyli. I jeśli temat Wam się spodoba, no to będziemy go pomału rozwijać. Może utworzymy jakąś taką krótką serię filmów, filmów, co robimy w ukryciu.
W ukryciu.
<laughs>
Partnerami kanału są firmy Rywal R H C, właściciel marki Most, G P P H Stoły Spawalnicze oraz firma Sturmer, maszyny do obróbki metalu i drewna.
Patrząc na sam układ, jest tutaj, moi mili, małe takie źródło spawalnicze. To źródło spawalnicze ma zaledwie tysiąc czterysta amperów. Gdyby ktoś się zastanawiał, jak to tysiąc czterysta amperów, to ja odpowiadam tak, nie jest to pomyłka, to jest naprawdę tysiąc czterysta amperów źródło. Kloc niesamowicie ciężki, waży swoje, zresztą nie wiem, czy to można porównać do czegoś, to tak żebyście widzieli, bo na ekranach wiem, że perspektywa się rozmywa. Tu jest zwykłego gabarytu metróweczka, patrząc nawet na moją dłoń, to wygląda tak. No to spójrzcie, jak wygląda kółko od tej spawarki, od samego źródła. To źródło może również spawać e, naszą elektrodą. Niektórzy z Was też może widzieli jakieś filmiki z takimi elektrodami tysiąc amperów, to między innymi właśnie do czegoś takiego się nadaje.
Tutaj mamy suszarkę. Również niektórzy z Was mogli widzieć suszarki do elektrod, raczej mniejszość z Was widziała suszarki do topnika. Topnik to jest, tutaj mam troszeczkę niewysuszonego, to Wam pokażę. Hop. Topnik to jest dosłownie taki granulat, jest to nic innego jak otulina z naszych elektrod, bo gdybyśmy mieli popatrzeć na samą tą metodę spawania łukiem krytym, to jest to takie trochę, e, można to powiedzieć tak, albo zautomatyzowanie spawanie elektrodą, albo pomieszanie metody e, półautomatu spawalniczego z e, naszą elektrodą. No jak zwał, tak zwał. Ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj naprawdę, to nie jest już drut spawalniczy, tylko raczej pręty spawalnicze, bym to powiedział. A topnik zsypuje się bezpośrednio w procesie spawania. Sama ta temperatura jeziorku powoduje to, że on zaczyna nam się mieszać z materiałem dodatkowym, z materiałem rodzimym, uwalniając w ten sposób różnego rodzaju gazy osłonowe w zależności od tego, jakiego rodzaju topnika używamy. Tutaj mamy traktor i ten traktor, moi mili, jest bardzo ciekawym urządzeniem. Takich urządzeń, a mówiąc takich urządzeń, mam na myśli to, że mamy tutaj dwie szpule z drutem po dwadzieścia pięć kilogramów każda. Takich urządzeń na tym systemie, mówiąc o traktorku spawalniczym, jest bardzo, bardzo niewiele. Sam, samo to urządzenie było robione tak naprawdę na specjalne zamówienie. Takie wymagania mieliśmy, a nie inne od klienta. Życzył sobie, żeby ten traktor był na dwa druty, z racji tego, że u nich nie używają, bo też używają traktorów spawalniczych, ale używają też głównie słupów wysięgników, czyli takich ogromnych żurawi i to jest cały system połączony do spawania łukiem krytym. My to mamy oczywiście tutaj pomniejszone, skompensowane na potrzeby szkoły spawania, więc nie jest to takie w pełni urządzenie, można powiedzieć, tak jak to wygląda w, na halach przemysłowych, bo zazwyczaj jest tak, że ta suszarka jest zawieszona gdzieś tam bardzo, bardzo wysoko, z której sypuje się topnik. Cały ten system no, również jest gdzieś tam położony na stałe, mówiąc o źródle, nie jest na kółkach, chociaż no, różnie to bywa, bo też znam firmy, w które e, używają sobie tych źródeł, mają na kółeczkach, przewożą je. No i traktor, do którego jest połączony również odkurzacz, który zgarnia nam nadmiar tego topnika. Ten nadmiar topnika odkurzony wraca nam z powrotem do suszarki i jest to układ zamknięty. My tego nie mamy, no bo no nie mamy nawet na to miejsca, żeby w ten sposób to porozkładać, więc nadmiar topnika zgarniamy ręcznie, odsypujemy z powrotem do suszarki i również ten topnik przesypujemy sobie z wiadereczka do naszego układu tutaj. Już tam nic nie będzie. No nic nie będzie, bo topnik bardzo mocno chłonie nam wilgoć. Zresztą po to musimy go przegrzewać, słuchajcie, do trzystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza przed użyciem przez minimum dwie godziny. Jeśli tego nie zrobimy, najzwyczajniej w świecie w trakcie spawania po prostu nam spoiny sporują.
Nie siorb!
Chyba ty.
To jest twinark. Tak jest nazywany.
Mhm. Z, właśnie do, dobrze, że mówisz. Już Wam opowiem, o co chodzi z tymi dwoma drutami, ponieważ mamy, mówiąc o łuku krytym, mamy dwie technologie, dwie różne technologie, którymi się posługujemy. Oczywiście, żeby nie było, ja nie jestem jakimś specjalistą na skalę światową, mówiąc o łuku krytym. To, co wiem, to podzielę się z Wami wiedzą. W Polsce na pewno jest kilka, być może kilkanaście osób znających ten temat od podszewki. Ja do nich nie należę, no ale też nie widziałem, żeby ktoś się kwapił do dzielenia się wiedzą na YouTubie przynajmniej, czy na innych platformach, więc muszę Wam wystarczyć niestety tylko ja. A to, co wiem, to opowiem. Twin Arc a tandem, bo tak mamy to podzielone. My tutaj to, co widzicie, to jest Twin Arc. Twin Arc polega na tym, że mamy dosłownie jedno źródło. To nasze źródło w tym wypadku akurat ma tysiąc czterysta amperów. No i tak jak możecie zauważyć, są dwie szpule z drutem. No i w związku z tym, że są dwie szpule z drutem, ściągamy łuseczkę, to mamy tutaj dwa druty.
No właśnie.
To widać?
Tak.
No dwa druty, dwa pręty właściwie.
Takie tam druciczki.
Takie tam druciczki. No i wygląda to tak, że mamy te dwie nasze łuski. Hop, hop, wychodzą dwa druty. Natomiast to wszystko idzie z jednego źródła, zarówno na ten drut, jak i na ten drut. I te dwa druty tworzą nam jedno jeziorko spawalnicze w trakcie spawania. Stąd ta nazwa Twin Arc. A mówiąc o tandemie, to sprawa tam wygląda troszeczkę inaczej. Na podstawie może technologii u naszego klienta, który używa sobie tego, no to on ma trzy źródła po tysiąc amperów. Patrząc na większe gabaryty tego urządzenia, czyli już supo wysięgniki, bo to też jest w sumie ciekawe, to Wam mogę od razu opowiedzieć. Powiedzmy, że tam mamy kierunek spawania. Tu mamy te nasze druciki spawalnicze i każde z osobnych źródeł podaje osobne parametry na każdy z tych drutów. To jest o tyle wygodne, że jeśli, nie wiem, chcemy spawać na jeden drut, no to ten sobie uaktywnimy, a te wyłączymy i też nie ma problemu, tak? Na tym możemy podawać zupełnie inne parametry niż na... Zresztą na każdym z tych źródeł możemy ustawić zupełnie inne parametry, co też jest wygodne. No ale największym atutem, który miałbym tutaj podać akurat w tej technologii, będzie to, że możemy sobie dobierać rodzaj biegunowości czy rodzaj prądu, którym będziemy spawać. Bardzo często, mówiąc o łuku krytym, jest to układ tego typu, czyli D C plus, A C, A C lub D C plus, D C plus i A C. Czemu tak się dzieje? Ponieważ ten pierwszy palnik, który idzie, On ma za zadanie jak najgłębiej się wtopić. Tu ten materiał spawany będzie zdecydowanie zimniejszy niż w przypadku już dwóch tych następnych drutów. Ten materiał dodatkowy również będzie chłodniejszy na, na tym pierwszym naszym palniku, więc żeby zwiększyć możliwości penetracji tego naszego materiału, no to musimy dać ten D C plus, czyli nasz prąd, który faktycznie najgłębiej się wtapia. Później możemy już sobie mieszać, jeśli również nam zależy na głębokim wtopieniu, to sobie jako drugi ustawimy D C, na końcu A C, z racji tego, że prąd przemienny będzie nam stapiać ten nasz drut najszybciej, będzie go, będzie łagodzić to lico, będzie fajne, równe, rozlane, przygotowane wręcz już praktycznie pod spawanie następnych warstw.
A czy mogłyby być wszystkie trzy A C?
Nie zdarza się to, zdarzyło się to dosłownie raz, przynajmniej w przypadku, z przypadków, które ja znam, dosłownie znam, nie że gdzieś tam słyszałem, ale znam faktycznie, ktoś użył trzy razy A C, nie sprawdziło się to za dobrze. No nie sprawdziło się to za dobrze ze względu na to, że no, spawamy łukiem krytym bardzo już grube materiały, czyli sto dwieście milimetrów, tam się ta metoda sprawdza najlepiej. Tam zyskujemy najwięcej czasu względem spawania ręcznego, tam zyskujemy też najwięcej na jakości względem spawania ręcznego, więc te trzy razy prąd A C, no prąd A C to mieliśmy już odcinek o elektrodach. Te same elektrody spawałem różnymi biegunami. Ci z Was, którzy oglądali ten odcinek, no to wiedzą, że prąd A C jest świetny, fajny, ale no mankament jest taki, że nie wtapia się zbyt głęboko, no i tyle. Więc tutaj faktycznie brakowało tej penetracji na samym początku. Tu nie ma to takiego znaczenia.
Czyli przy grubych blachach nie byłoby yy, wtopienia, tak? Gdyby to były same źródła A C.
Może go zabraknąć, mo- może się pojawić przyklejenie lub no, typowo przyklejenie. Jeszcze jedna rzecz, w takich układach, e, gdzie mamy trzy palniki, tak, i spawamy jednocześnie, to e, zwróćcie uwagę na to, o czym ja mówię od e, początku praktycznie tego kanału. Jeśli opowiadamy sobie o parametrach spawania, to bardzo często wymieniam kąt palnika, prawda? I wymieniam go bardzo często również jako jeden z najważniejszych parametrów spawania. Przede wszystkim jest o tyle fajny, że możemy my, jako spawacze, regulować go gdzieś tam w trakcie, możemy dostosowywać do warunków, do warunków spawania i do tego, na czym nam zależy. No to, żeby udowodnić słuszność tej racji, zresztą już to nie raz w sumie udowadnialiśmy, tak po prawdzie, ale y, słuszność tej racji również jest widoczna w tej technologii, w spawaniu łukiem krytym, ponieważ jakbyśmy mieli popatrzeć na budowę właśnie takich układów, gdzie mamy w tamtym kierunku kierunek spawania, to pierwszy palnik będzie palnikiem pod kątem ciągnącym, po to właśnie, żeby jeszcze raz zmaksymalizować tą głębokość penetracji. Jeśli ciągniemy spoinę, będziemy się wtapiać głębiej niż w przypadku, kiedy ją pchamy. Więc jeśli tutaj mamy palnik, to on tu jest zazwyczaj, no ma, nie wiem, piętnaście stopni przykładowo, ten już będzie miał plus pięć stopni lub zero, no i ten już będzie miał przykładowo plus piętnaście stopni. Nie? Zazwyczaj tak jest. Ciągniemy na zero lub delikatnie już pchamy i tutaj już mocniej pchamy po to, żeby wyłagodzić to nasze lico. Chyba o podstawach to tyle. Spawamy?
To jest.
No i dobra, pospawajmy, bo gościu ględzi, ględzi, krótki odcinek miał być i to jak zwykle się rozgada.
No bo to jest takie bardzo ciekawe, że jakieś tam pytania mi przyszły do głowy i pytałam od razu, tak?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pytaj, widzowie, wy również w komentarzach pytajcie, bo tak jak wspomniałem wcześniej, jeśli nie będzie jako, jakiegoś szczególnego zainteresowania tym tematem, to po prostu nie będziemy go nagrywać, bo po co, nie? Ale jeśli będzie, no to co nieco tam nagramy, bo czemu byśmy mieli tego nie zrobić?
Wyglądasz teraz jak U F O.
Kwadratowa, jestem człowiek kwadratowa głowa.
To powiedz mi proszę, yy, czy osoba nieumiejąca spawać ręcznie mogłaby być operatorem takiego urządzenia?
Bez najmniejszego problemu.
Czy trzeba mieć uprawnienia, czy są jakieś certyfikaty po to, żeby móc obsługiwać takie urządzenie?
Tak, oczywiście. Nasza szkoła spawania jest pełnoprawną szkołą spawania. Tutaj nawet jak robimy kursy na spawanie ręczne, no to te kursy są zakończone egzaminami i później uprawnieniami odpowiednimi. I tutaj również są takie uprawnienia, tylko że tutaj nie zdobywamy uprawnień spawalniczych, w sensie nie, inaczej, nie uzyskuje tutaj człowiek uprawnień spawacza, a operatora. To jest już traktowane jako automat spawalniczy, więc tutaj nie jest to spawacz, jest to operator urządzenia spawalniczego. Te uprawnienia wyglądają po prostu troszeczkę inaczej.
Czy w szkołach są y, takie same urządzenia?
Nie, niewiele szkół ma urządzenia tego typu, no bo bądźmy szczerzy, to jest duży wydatek. To, co tutaj widzicie, ten nasz zestaw, on ile, dwa lata temu do nas przyjechał?
E, rok na pewno, być może, być może półtora. Y,
Mi się wydaje, że to było gdzieś blisko grudnia, więc prawdopodobnie już dwa lata minęły.
nie więcej niż dwa lata to na stówę.
Okej.
Rok na pewno.
Około, no to powiedzmy około, nie wiem, od półtorej roku do, do dwóch lat, no to jest gdzieś ten okres, od jakiego mamy to urządzenie tutaj u siebie i robimy kursy. No to ten zestaw, te, te niecałe, czy tam te dwa lata temu kosztował około stu pięciu tysięcy, tak? Złotych.
Netto.
Netto, tak, oczywiście netto, bo, no, a, przepraszam, przepraszam Was widzowie, my, my no, zazwyczaj posługuję się kwotami netto, więc już tak z, z automatu po prostu powiedziałem, ale faktycznie to było około stu pięciu tysięcy netto. Więc nie jest to naprawdę mało. A ci z Was, którzy myślą, że YouTube nam na to dał, no to pff, dobra, zakładamy łuskę.
To ja jeszcze o jedną rzecz zapytam.
Pytaj.
Jeśli zrobię, zrobię u Ciebie taki kurs, dostanę uprawnienia operatora takiego urządzenia, czy mogę pracować na innym urządzeniu?
Mhm.
Czy te uprawnienia będą ważne?
Nie.
Na urządzeniach operatorskich jest tak, że na każdym, na każdych uprawnieniach są wymienione urządzenia, na których robiliście egzamin, czyli jeśli zdajecie egzamin na tym urządzeniu, no to będziecie je mieli wpisane w, tak naprawdę w uprawnienia operatorów. Z tym, że prawda jest taka, że te urządzenia, no, mówiąc o sterowaniu, nie różnią się od siebie zupełnie niczym. To jest bardzo prosta metoda spawania. No, tak jak wcześniej zapytałeś, czy ktoś musi mieć jakąś tam wiedzę i podstawy ze spawania ręcznego, są mile widziane, ale na pewno nie niewymagane, niewymagane czy, czy konieczne do tego, żeby opanować akurat to. Tu jest spawanie przez to, że ta kolumna jest bardzo sztywna, nie mamy tych kątów jakoś regulowanych, tylko to wszystko ma być jak najsztywniejsze w trakcie spawania. No to tak naprawdę mamy możliwość kombinowania trzema, no czterema parametrami. Czyli są to ampery, są to wolty, jest to nasza prędkość spawania. Czwartym parametrem będzie nas, nasza wysokość, czyli tak jakby grubość tego zasypu topnika, która będzie dobierana w zależności od parametrów, które spawamy. Ale to tak dla tych naszych parametrów tutaj spawamy około zazwyczaj między pięćset a osiemset amperów, to, no to między trzydzieści pięć a czterdzieści pięć milimetrów tego zasypu topnika w zupełności powinno wystarczyć.
Gdzie najczęściej takie urządzenia można spotkać? Przy jakich produkcjach?
Przy grubych, stoczniowych, mostowych zazwyczaj tam są używane, chociaż przy mostach, tak jak wspomniałem wcześniej, jeśli używamy już najmniejszego z tego rodzaju urządzeń, czyli właśnie typowo traktoru spawalniczego, to co widzimy tutaj, no to są te traktory już w zdecydowanej większości na jedną szpulę z drutem. Nie ma się co dziwić, bo spójrzcie na to, skoro jedna szpula potrafi ważyć dwadzieścia pięć kilogramów, no to tutaj mamy w tym układzie pięćdziesiąt kilogramów już tam, na wstecznym, prawda? Więc no, musimy jakoś tam zachować równowagę z, z tym ciężarem, żeby to wszystko było sztywne, żeby podczas jazdy się nie ruszało, żeby w trakcie spawania było jak, naj, jak najstabilniejsze po to, żeby te nasze spoiny wychodziły jak najlepiej.
Fajnie. To pospawajmy coś.
Dobra, to może tak, zwizualizuję Wam szybciutko, jakie mamy tutaj różnice w gabarytach, bo w kamerze tego za bardzo nie widać, ja wpadłem na pomysł, że to zrobię. I zarzucimy próbkę, pokażemy co i jak. Chodźcie tutaj, moi mili. Mamy trzy druciki. Trzy druty z migomatu najpopularniejsze średnice jakie są, czyli zero osiem, jeden zero, jeden dwa. Wyrzucam sobie zero osiem jeden, zostawiam naj, najgrubsze to co, no, są jeszcze jeden sześć, ale tutaj mam jeden dwa. A tutaj my spawamy dokładnie tym, czyli dwa razy średnica trzy dwa.
Trzy, dwa.
Taki, taka mała różnica gabarytowa, dlatego już nie mówię na to drut spawalniczy, a raczej pręt spawalniczy. Następny przykład. Najlepsze kombinerki spawalnicze, które wiecznie wychwalam, no i one nam się fajnie re-, rewelacyjnie nadają do cięcia tego naszego drutu. No ale tutaj nawet nie będę próbował, bo, go zni-, bo je zniszczę, a tego nie chcę zrobić. No to tutaj mamy już takie gabaryty, nie? Obcinaczki spawalnicze kontra obcinaczki spawalnicze, a to są i tak w miarę małe.
No, tym już możemy ciąć ten nasz drucik. I gotowi do spawania. Końcówki prądowe. Proszę bardzo.
Wow!
Końcówka prądowa to jest końcówka prądowa do waszych palników z cyklu piętnastki, dwudziestki czwórki, dwudziestki piątki. Zazwyczaj są tutaj na, na tych, na gwintach M sześć, czyli tych mniejszych. Tu już mamy na te nasze czterysetki, pięćsetki lub trzydziestki szóstki. Te czterysetki, pięćsetki są chłodzone cieczą i tak jak widzicie, tu są już gwinty grubsze M osiem.
Proszę.
No to tu mamy taką końcóweczkę prądową do spawania naszym łukiem krytym. <clears throat> Nie? Tu jest średnica jeden dwa, no tutaj widzicie, jak to wygląda. Taka również mała różnica. Tu mamy szpulkę z drutem dwadzieścia pięć kilogramów. trzy dwa, dwadzieścia pięć kilogramów. Szpuleczka z drutem.
Kuleczka taka sam.
A tu mamy tradycyjną szpulkę z drutem kilogramów piętnaście lub około. Taka se, nie? Więc tak to też wygląda gabarytowo. Troszeczkę inaczej, jak idzie zauważyć.